Siemaneczko widzowie, witam po raz kolejny na G cztery Skins i jeszcze przed rozpoczęciem tego filmu przypominam, abyście w to miejsce wpisali kod Matuszyst, który daje wam oczywiście pięć procent do ładowa-, do doładowania oraz skrzyneczkę mil spec za darmo na start, jeśli jesteście nowym graczem. Ze mną jest oczywiście pan coach, który pomaga nam dobić stu koła, także witam cię serdecznie.
Witam serdecznie.
No i dzisiaj do wygrania jest oto taki skinek jak Glock osiemnaście Moda, Glock osiemnaście Vogue w stanie Minimal Wear za dwadzieścia pięć ziko, także zobaczymy szybciutko, kto zgarnie tego skina. Jest on oczywiście z filmu z Przemem, także polecam zobaczyć, polecam zobaczyć ten film i polecam zaglądnąć do Przema, co on ciekawego otwiera. Komentarzy pod tym filmem było sześćdziesiąt osiem, także zobaczmy, kto go wygrywa. Aloes siedem trzy dziewięć dziewięć, bardzo spoko odcinek Mati, kozak, kozak, że się udało. No, niestety zaspoilerowałeś <laughs> trochę ten film, jeśli ktoś go nie widział, ale no tak, udało się, udało się. Także, yy, także proszę bardzo, wygrywasz tego skina. Już cię w tym momencie szukam. To jest jeszcze z poprzedniego odcinka. I tutaj jest Aloes, subskrypcja publiczna, nawet serduszko ode mnie otrzy-, otrzymałeś, także proszę bardzo. Ale kolego, nie masz tradingu w opisie niestety. Yy, ja przypominam, żeby trading był. Niestety musimy zrobić rerolla. Przykro mi, bo napisałeś naprawdę bardzo miły komentarz, ale pamiętajcie, żeby był trading, żeby była subskrypcja publiczna, to są wymagania do brania udziału oczywiście w moich giveawayach, których na tym kanale jest bardzo dużo. Sigma odcinek. No i proszę bardzo, co ja kopiuję, to mam przekopiować. Yy, dziękuję bardzo. No i dobra, sprawdźmy w takim razie, czy, czy ty masz suba publicznego i czy masz trading.
Siemano widzowie.
Znaleźliśmy cię, jest subskrypcja publiczna. Mamy trading, w ogóle widzę, że nagrywasz również, także pozdrawiam, pozdrawiam. Powodzonka życzę na kanale. Jak ktoś jest zainteresowany, nie będziemy teraz chodzić przeglądać, ale widzę, że jest G cztery, także polecam do kolegi zaglądnąć. No i dobra, proszę bardzo, skinek do ciebie trafia, jest to Glock osiemnaście Moda. Także proszę cię bardzo. A jeżeli wy takie skinki macie ochotę wygrać, no to nie zostaje nic innego jak zostawić suba na tym kanale oraz komentować wszystkie filmy, jakie... Yy, fakt, przywrócono połączenie z serwerem, bardzo się cieszę, odświeżę to, bo nie chcemy tego widzieć. No i dobra. Powiedz mi proszę w takim razie, od czego zaczynamy, jeżeli skinek już trafił w takim razie do naszego widza. Dobra, to damy dwa razy i na ile?
I na dwie osoby. Na dwie osoby na standardzie polećmy.
Dwie standard, bitwa za piątkę. No i dobra, no tutaj fajnie to wygląda. Podoba mi się szczególnie zakończenie, ten początek takim, wydaje mi się, że może być delikatnie nieśmiały. No ale dobra, nie przekreślajmy, bo te też skrzynki mogą fajnie podbić ostateczną pulę i mam nadzieję, że tak się stanie. Dragon Tattoo, świetny start, bardzo ładny.
O, pięknie.
Skin w grze wygląda słabo. Oho, ho, ho, dziękuję, dobrze, dobrze.
Back to back.
Back to back, tylko tym razem w Factory New.
Factory New. Trzy razy.
No i jeszcze ostatni, też bardzo ładny Famas, który jest droższy niż skrzynka, także świetny start.
No niestety.
Jeszcze tutaj C Z K Silver, no trochę tańsza niż Niż trochę tańsza, o wiele tańsza niż skrzynka. No i skrzynka Famas Mecha Industries, także Angel się nie popisał. A Marek... Uhuhu! A nie, czekaj. Ej. Dead by Puppy to nie jest ten skin, co kosztuje tysiąc pięćset?
Nie, to y, tamten to jest Midnight Lily, on jest z kolekcji tej samej co White Lotus.
Okej. Dobra, okej, ja, bo on mega podobnie wyglądał co ten.
Jak się nie mylę.
Ja już myślałem, że tutaj przywaliło naprawdę grubo.
O fuck.
Ale no niestety, dobra, już się trochę podnieciłem, ale teraz tak patrzę, to naprawdę słabo zaczęło dropić. Pierwsze rzuty były świetne, teraz lipa. No mieli, mieli, co? Volt nie daje nic, kurna, Neptun nie daje nic, Evron nie daje nic. No i co to ma być? Powiedz mi, co to ma być? <laughs> Chyba już przewidziałem, że Neptun nie da nic. Świetnie, dobra, no teraz czar- za mocno skuty, coś dobrego.
Kuty.
Nuclear Garden, no i lipa. Blackbird wiadomo, że nie da. A dobra, Blackbird jak, jak na złość sztylet to za tysiąc.
Ile to? Ładnie.
No i proszę teraz Fire Serpent. No dziękuję, jeszcze Akibara na prawo.
Pięknie. I jeszcze Akibara.
Proszę, jeszcze, je-, jeszcze jeden Fire Serpent?
Super.
Fuel Injector, okej, okej.
Pięknie. Mamy. Mamy.
No i jaką piękną bitwę.
Przyzwoitka.
Przyzwoita, ja bym powiedział, że bardzo dobra bitwa.
Razy dwa.
No, początek zarąbisty, środek beznadziejny i końcówka lepszej wymarzyć chyba nie mogłem sobie. No i bardzo, bardzo ładnie. I wracamy w tym momencie na dobre tory. Round to stocka, zbliżamy się coraz bliżej. No coraz bliżej może nie, jesteśmy, nie jesteśmy nawet w połowie, ale i tak świetnie. Dobra, to w takim razie ja teraz przywalę jakąś bitewę. To jest bitwa oczywiście na trzy osoby, także nie będzie ona tak droga jak poprzednia, ale i tak z potencjałem, bo jeżeli taki sztylet poleci na prawo, no będzie świetnie, będzie świetnie.
O kurde.
Mazy również. Ja tutaj chcę najtańsze itemki, potem trzy A W P Viper, jakiś nożyk za trzy stówki, no i z szejka również nic. To jest moje marzenie. No i mam nadzieję, że tutaj chłopaki dropną w końcu, w końcu, dropną sztylety po prostu. Jak na razie Judgment of Anubis. Mamy pierwszego lepszego skina Emerald Dragon na środek, no to na prawo sztylet może, na sam koniec. O kurna, no sztylet poleciał, tylko szkoda, że nie w to miejsce, które chciałem, żeby poleciał.
O kurde.
No ale mam nadzieję, że chłopaki może będą w stanie jakoś to dogonić, bo jak na razie wygląda to po prostu, po prostu przykro. Jeszcze my dostajemy złotego Mousa. No i mamy lipę, mamy lipę. Strasznie to wygląda.
Że shake coś da takiego.
No może Shake coś da, ale ciężko będzie, wydaje mi się, że taką bitwę wygrać. Jeszcze oczywiście najpierw wiadomo, że nic nie da, ale Rapa Nui może... Mamy Wulkana na środku. Chło-, no to chyba wydaje mi się, że kolega na środku mógł już nas przebić, ale pytanie co...
Ładne to.
O, ej, proszę, proszę! Proszę, przebił mnie, nie? Nie, nie przebił. Fuck!
Ajajaj, no mocna bitwa była, kurna mocna była. Gdyby nie ten sztylet, to naprawdę mielibyśmy tutaj świetny po prostu profit. Szkoda, kurna szkoda. No Shake z tym Blue Phosphorem naprawdę pokazał na koniec mocarne. Mocarnie się, ale kurde szkoda, no tylko cztery stówki. A bylibyśmy taki, takimi zarobasami. Dobra, co dalej robimy? Dlatego uważam, że...
Dobra.
No, no bitwa za dychę, no bitwa za dychę na dwóch standardowym. Chociaż nie wiem, czy to nie lepszy będzie underdog. Jak myślisz?
Ja myślę, że polecimy standard.
Standard? Dobra, to przywołuję bota i niech się kręci. Wezmę sobie łyka wody. No i proszę, no i proszę bardzo, zaczyna się. Może Titan na start, żeby tak uspokoić mnie do końca. No niestety nie, niestety nie, A W P Pit Viper. Klasyczny Mezik. Teraz Evron. Containment Breach, ładnie.
Okej.
Za mocno skuty, może jakiś fajny, fajny Gamma Doppler. No, emeraldy, no to od biedy może być.
Może White Lotus.
Może White Lotus bez kitu. Gamma Doppler na prawo. No i bot Henry wychodzi na prowadzenie. Dobra, gacie. Wracamy, teraz my wychodzimy na prowadzenie, ale tutaj dalej nie ma tych wybuchów, ta, ta bitwa kosztuje dychę.
Bomby idą.
Halo, halo, proszę się obudzić. Space Valut, osiemset sześćdziesiąt złotych. Ja chcę widzieć bombę. Oko Horusa, może być. Desert Hydra. Okej, w końcu.
O, ładnie.
Coś drogiego. Meduza, błagam. No to może, może Meduza.
Teraz uwaga.
Okej, okej, proszę.
Pięknie. Talonik.
Talonik, Excalibur.
Pięknie.
Zarzuć czymś dobrym dla nas. Kurwa, aż tyle? Nie. Ajajaj.
O Boże.
Mówiłem, żeby tutaj dać underdoga. Jak przyjebał. Jaka jest szansa w ogóle na motyla Fejda?
No tam jest z pół procenta na pewno, tak mi się wydaje.
Ja pierdzielę, nie wytrzymam. Co teraz robimy? Kurna, bitwa za dychę przegrana. Osobiście mam ochotę walnąć bitwę za dwadzieścia na dwóch. No.
To jest bitwa o wszystko albo nic.
Dobra, damy standard.
Albo wóz, albo przewóz.
Chociaż wolałbym dać underdoga, ale naprawdę wcześniej daliśmy oczekiwanie na gracza.
To jest.
Czemu nie mogę dodać bota? No to y, bitwa za dwadzieścia tysięcy się nie udała z przyczyn takich, że nie można dodać bota do takiej bitwy, więc zrobimy tańszą bitwę jednak.
Dokładnie.
I to jest...
No i takie coś na trzech. Dajmy sobie na Undera i lecimy.
Dobra.
Albo wóz, albo przewóz.
Albo wóz, albo przewóz. No tu jest ładna bitwa, no może tutaj jebnąć, szczególnie ten Fire Serpent na koniec. Mam nadzieję, że botom naprawdę dołoży coś ciekawego. No i kurna, pasuje się odkuć. Tak, tak szkoda tej bitwy, że ja, a ja faktycznie czułem tego underdoga. I na koniec na jednym Excaliburze nas jebnąć, po prostu motylkiem fade'em za